I trzeba być dobrym człowiekiem. I ja się staram być dobrym człowiekiem. Żeby moje życie miało wartość, że się uratowałam. Bo dlaczego? Bo 1,5 miliona dzieci się nie uratowało. Przecież Niemcy ich zabrali na te obozy niemieckie, tak? A ja się uratowałam, to muszę mieć wartościowe życie. Jak pierwszy raz alarmowali, to moja niańka zeszła ze mną tak na ręku do piwnicy i moja mama jeszcze została w domu pakować, prędko, prędko pakować. I ta niańka zeszła i moja mama nie była spokojna, że mnie nie ma. To prędko zeszła i mnie wzięła z rąk. A w tej sekundzie spadła bomba i te kawałki takie upadły na to miejsce, gdzie była moja głowa przed sekundą. I potem jej ręka tej niańki spadła. A ja się uratowałam. I to był mój pierwszy cud. Ale potem było bardzo dużo cudów. I jeden z cudów to właśnie było, że uratowali mnie Polacy. W getcie zachorowałam bardzo ciężko. I mama poszła do doktora, Żyda w getcie, ale on już nic nie miał, ani lekarstwa, nic nie było. No on powiedział, no co pani chce, przecież wszyscy umrzemy. Biały dzień mama uciekła ze mną do polskiego lekarza. On poznał nas, że jesteśmy Żydówki. Nie wziął pieniędzy i dał mi lekarstwa. I ja wyzdrowiałam. To też cud, prawda? A ta jedna akcja, to specjalnie pamiętam tą akcję. Niemcy krzyczeli, żeby zejść na dół, kto nie zejdzie, to go zabijemy, kto zejdzie, to tylko na pracę. Niby tak mówili. I moja mama nie chciała zejść, nie wierzyła im. I zrobiła w domu, tak wszystko wyjęła z szafy i na podłogę, walizki, i okna otwarte, żeby myśleli, że już tutaj byli Niemcy. Przyszli bez psów. To było szczęście. I nas nie znaleźli. I byliśmy na aryjskiej stronie u Polaków. To mama mnie wzięła, postawiła krzesełko na stole, pomalowała mi włosy na blond i dała mi krzyżyk i mnie nauczyła się tak Powiedziała, od dzisiaj ty nie jesteś Ewa Altschuler, ty jesteś Ewa Olenska. Pamiętaj, ty nie jesteś Żydówka, ty jesteś Polka. Pamiętaj, jesteś inna dziewczynka. A ja wtedy myślałam, że ja byłam taka niedobra, dlaczego mnie zmieniają? Dobrzy ludzie mogli stracić życie swoje, jakby dwa razy przyszli Niemcy. Jeden raz uciekliśmy na inną wieś, nie wiem jak to powiedział nam, a drugi raz to nas schowali w piwnicy tam gdzieś. Dwa razy, jak pomyślcie, jakby mnie znaleźli, to by nikogo nie było z nas. Ani Walczaków, ani mnie. Staram się bardzo. Dużo rzeczy ja robię dla innych, nie za pieniądze. Z dziećmi, z dorosłymi i tacy, co byli chorzy na głowę, nie wiem jak to się mówi po polsku. Dużo rzeczy robię, bo chcę być dobry człowiek. Ja się nazywam dzisiaj Chava Nissimov, to jest nazwisko męża. I się nazywałam Ewa Altschuler, tak się urodziłam. Byłam Ewa. I urodziłam się 3 miesiące przed wojną.